Cześć, moi kochani, słuchajcie, muszę skomentować wczoraj tam przy schodach smoleńskich oczywiście, co ten pierdolnięty wyszedł. Słuchajcie, pierdoli znowu te farmazony, słuchajcie, Norymbergią straszy Donalda Tuska i rząd, kurwa, że będą 24 godziny, będą aresztowani, słuchajcie. Czy ty, kurwa, jesteś jebnięty? Wiesz, co to była Norymberga? Weź, kurwa, książkę i przeczytaj, bo ty się chyba uczyłeś, kurwa, od Hitlera albo od Stalina. Takie pierdolisz farmazony, słuchajcie. Mało tego, słuchajcie, przepierdala, kurwa, w ministra sprawiedliwości, w ministra spraw zagranicznych Sikorskiego, słuchajcie. Zamiast popierać to, że powiedział tam do tego macka pierdolniętego, że powiedział, że nie ma się wpierdalać, wyzwał go, kurwa, od małych ludzi i jeszcze co innego, taki skurwysyn, który mógłby buty pucować, kurwa, Sikorskiemu. Oprócz tego, że ma pieniądze, kurwa, z nikim, zwykłym oszołomem, kurwa, pierdolniętym jak ten Trump. Słuchajcie, i oni, słuchajcie, napierdalają, rozumiecie, napierdalają, to znaczy, jak Trump teraz z Putinem rączka w rączkę, a przecież ty mówiłeś, kurwa, że zamach był. Byłeś zamach, to znaczy co? Trump popiera? Popiera teraz Putina, znaczy zamach zrobili, ale kurwa, ty, co, tobie się dalej podoba, nie? Bo ty jesteś taki jebnięty, ja się pytam ciebie, co on powiedział na tym, co premier powiedział, że będą szkolenia dla żołnierzy. Bardzo dobrze, że będą szkolenia. My potrzebujemy, kurwa, facetów. Baby się mają też uczyć strzelać, jak potrzebują. Słuchajcie, i on powiedział tak, no i co teraz? No, a to będzie niezgodne, a to oni będą szli na śmierć. No kurwa, idziesz do wojska, to musisz się z tym liczyć. Na policjant jak idzie na służbę, też się musi z tym liczyć. To ja się pytam teraz, gdzie są, kurwa, te wszystkie, bo honor ojczyzna, gdzie są? Mentzen, szykuj tam, kurwa, już na strzelnicy uczysz się, a kupiłeś sobie już tam oficerki, kurwa, i pójdziesz w którym dniu? Pójdziesz? Ja jestem ciekawa, gdzie są ci wszyscy faszyści, co łazili. A życzę, słuchajcie, rycerze, kurwa, Maryi, pójdziecie na szkolenie? Mam nadzieję. A tam, słuchajcie, fabryki będą otwierać broni, to ja mam nadzieję, się przesłużycie, bo honor ojczyzna temu państwu i pójdziecie do fabryk, kurwa, składać czołgi, pistolety i produkować broń. Tam Bąkiewicza, kurwa, zróbcie sztygarem, żeby był, tak jak na kopalni. On tam będzie tym wszystkim zarządzał, kurwa. Jestem ciekawa, gdzie wy wszyscy jesteście, słuchajcie. Stoimy silnymi nogami, słuchajcie, za naszym rządem. Stoimy za ministrem Sikorskim i żadne to pierdolenie i straszenie PiSu mnie koło dupy lata. Ty już, kurwa, se bunkier zacznij, kurwa, budować tam w kuchni. Zrób se klapę jak u Rusów. Tam możesz zejść, bo jak był stan wojenny, to też żeś, kurwa, wziął, jak był ogłoszony, spałeś do 12 pod spódnicą swojej mamusi. Ty, kurwa, w życiu nic nie osiągnąłeś. Oprócz szczucia, kłamania i napuszczania ludzi jednych na drugich. Jesteś warty nic, nic nie jesteś warty. Jako człowiek, ani jako polityk, ani jako nikt. Dla mnie jesteś nikim i zawsze nim byłeś. Także, moi drodzy, łączcie kropki, czytajcie i trzymamy się, bo mamy ten rząd, który może to wszystko wyprowadzić na prostą, a nie, kurwa, te szuje pierdolone, które tam pieprzą te swoje farmazony, już nie mówiąc o tym, że jeszcze przyjedzie ten ambasador, już przyjebał znowu w Sikorskiego, słuchajcie, i w rząd, że chcą zrobić ustawę od bifteków. Tak jest, niech płacą, kurwa, za miliony. My siedzimy i wspieramy te wszystkie platformy. To niech, kurwa, płacą. A ci znowu, pierdolę was wszystkich. Całuski, kochani.